Letni sezon skoków zakończony. Bohaterem ostatniego konkursu był Janne Ahonen. Tak, tak. Fin wrócił do skakania i w Klingenthal zajął trzecie miejsce. Zimą spróbuje udowodnić, że to nie jest sport wyłącznie dla młodych ludzi.
Zdjęcie z podium w Klingenthal. Zwycięzca Andreas Wellinger ma osiemnaście lat, trzeci Janne Ahonen dwa razy tyle, trzydzieści sześć. Idźmy dalej. Gdy Wellinger przychodził na świat, Fin już skakał, miał nawet w dorobku dwa zwycięstwa w Pucharze Świata. Dla młodych skoczków jest więc namacalną legendą.
Naprawdę pokazał, że jeszcze coś, coś zostało z jego dawnych skoków i szczególnie w takich właśnie trudnych, wymagających warunkach jest w stanie pokazać tym wszystkim młodym zawodnikom, gdzie ich miejsce.
To jego drugi powrót i znów chodzi o to samo, indywidualny medal Igrzysk Olimpijskich, jedyne trofeum, którego jeszcze nie zdobył.
Ketkä odottaa, että Ahonen pelastaa Suomen mäkihypyn.
Poświęcił tym razem wszystko temu powrotowi. Podporządkował mu życie, bo z poprzednim powrotem było trochę inaczej, tak na pół gwizdka.
Teraz zrezygnował z ukochanych wyścigów dragsterów, zamiast tego skakał, skakał i nawet wystartował w letnim Grand Prix, które przez lata z pogardą nazywał Pucharem Myszki Miki.
Ensimmäisenä nähty, niin silloin jos hyppy kulkee, niin se ei sillä mäen, mäen koolla ole väliä.
Skoki znów sprawiają mi radość, jakiej nie przeżywałem już od wielu lat.
Se on ihan samanlaista hyppäämistä molemmissa, mutta tota,
Teraz naprawdę tego chcę. Wierzę w swój plan, wierzę w medal w Soczi.
Jeśli tak to się skończy, historia będzie iście hollywoodzka. Pytanie tylko, czy pan przed czterdziestką ma czego szukać w sporcie zdominowanym przez nastolatków. Może być trudno.
Maleje nie tyle siła mięśni, ile maksymalna szybkość skracania mięśni, maksymalne tempo relaksacji mięśni oraz ich moc. To przekłada się na utratę techniki.
Ale igrzyska to dwa skoki, nerwy, doświadczenie, więc może Ahonen w końcu odnajdzie swoje olimpijskie ukojenie. Jeśli nie w Soczi, to w Pjongczang, jeśli nie Janne, to Mikko. Tak, piętnastoletni syn wielkiego skoczka już puka do drzwi kadry.
ja se luo semmoista tervettä kilpailua koko myös, myös joukkueen